Jedziemy do Japonii to karciana gra o zbieraniu zestawów. Dobieramy karty, część układamy w naszym tableau, a część przekazujemy dalej. Wszystko po to, by zdobyć jak najwięcej punktów. Jednym z kluczowych elementów punktacji są symbole na kartach. Mają one też znaczenie w trakcie gry, bo pozwalają zdobywać bonusy dnia. Czasem jednak przychodzi moment, gdy potrzebujemy konkretnego symbolu, na przykład sushi, a wśród kart na ręce go brakuje. Jeśli wcześniej zdobyliśmy żetony planowania podróży, możemy ich teraz użyć. Każdy żeton normalnie byłby wart jeden punkt na koniec gry, ale teraz pozwala dobrać trzy nowe karty i trzy karty z powrotem odrzucić. Tylko jaka jest szansa, że trafimy na potrzebny symbol? Musimy znać rozkład symboli w kartach Tokio i Kyoto. Pamiętajmy też, że to losowanie bez zwracania, więc każde kolejne dobranie zmienia prawdopodobieństwo. Możemy to przedstawić wzorem. Wyobraźmy sobie teraz końcowe rundy gry dwuosobowej. W talii Tokio zostały pięćdziesiąt dwie karty, z czego szesnaście przedstawia symbol sushi. Szansa, że wydając żeton planowania dobierzemy kartę z sushi, wynosi prawie sześćdziesiąt osiem procent. Możemy prześledzić, jak ta szansa rośnie wraz z każdą kolejną dociąganą kartą, albo agregując po trzy, jak rośnie z każdym zużytym żetonem planowania. Ponieważ możemy powtarzać ten zabieg tyle razy, ile mamy żetonów, warto zapytać, ile średnio żetonów potrzeba, by dobrać kartę z odpowiednim symbolem. W grze Karak dwa pokazywałem już podobne zagadnienie, ile rzutów kostką potrzeba do sukcesu. Tam było to losowanie ze zwracaniem. Jedziemy do Japonii, mamy losowanie bez zwracania, więc wzór jest trochę inny. Kiedyś wyjaśnię dokładnie, skąd on się bierze. Na razie zaufajmy mu. Wracając do przykładu, w talii mamy pozostające pięćdziesiąt dwie karty, szesnaście z sushi. Średnio potrzebujemy dwa żetony planowania, by dobrać kartę z odpowiednim symbolem.